Pierwsze pytanie powiem ci z grubej rury. To jest pytanie, chyba, które pojawiało się najczęściej, gdy ja przeglądałam sobie te pytania. Czy ty masz dziewczynę? O, a jak, jak na to pytanie bezpiecznie odpowiedzieć? No. Na Fort Dreamers, na koncie Fort Dreamers jest 247 tysięcy dziewczyn, a u mnie jest 145 tysięcy dziewczyn, więc tyle mam dziewczyn. Ale myślę, że mógłbyś się kiedyś w przyszłości spotykać z fanką? No na przykład ostatnio właśnie padło pytanie, czy kiedyś jakaś fanka mi się spodobała i odpowiedziałem, że tak. Mhm. Więc kto wie, no nie wiadomo, co to w życie przyniesie. Co to życie przyniesie? Vanessa Korczyńska pyta, czy ty masz swój ideał dziewczyny? No męczą cię, męczą cię. No męczą cię dziewczyny. Tak. Jeśli tak, to, to jaki? No, um, ja dziewczyny słuchajcie. A to łatwo zawsze ja... odpowiedzieć. Ja zawsze tak też podpowiadam, bo faktycznie i takie pytania dostaje i Dawid Piatkowski, i tak um, dalej. Może jakaś aktorka albo aktor, nie wiem, ktoś. O, ktoś? tak, wspaniale. Uważam, że jest to uwaga, kto. demilowato. Demilowato. Dajcie.